Siema. Wróciłem z wyjazdu, byłem w Poznaniu. Moja ocena Poznania to takie 5 na 10, generalnie średnio, ale dziewczyny są fajne. Nieważne. O co chodzi? Chodzi o to, że jakoś po około północy, chwilę po północy będę robił streama. Streama, na którym będziemy układać to, co już mówiłem w poprzednim filmiku, czyli będziemy układać Lego. Lego Bonsai. Nie wiem, ile to na dobrą sprawę zajmie, ale sobie to fajnie, fajnie ogarniemy. Jak już też mówiłem w poprzednim filmiku, jeżeli nie załapiecie się na tego streama, bo nie wiem, bo teraz śpicie, nie obejrzycie, albo po prostu macie to w dupie, to jest kanał majkingLIVE, na którym zobaczycie całą transmisję z tego, jak to układałem. Nie przegapicie tego, jeżeli nie chcecie, ale jeżeli chcecie sobie to zobaczyć i na przykład wyzywać mnie, że nie potrafię tego robić, no to sobie wbicie na tego streama. W zasadzie za wiele więcej nie mam wam nic do powiedzenia. Tak jak już mówiłem, oceniam Poznań. Ocena Poznania dosyć słaba. No bo Poznań spoko, rozwija się i te sprawy, ale ulice, jazda po nich jest po prostu taka trochę upośledzona, w sensie bardzo mi się to nie podoba. Ja bym na przykład nie mógł jeździć w Poznaniu, <laughs> wydaje mi się, że jest to trochę takie. Ja po prostu jestem upośledzony, nie oszukujmy się. Także zapraszam was na streama, będzie spoko, będziemy pić Grappę Ice, układać Lego i zobaczymy, czy będę sam. Może będę na przykład z użytkownikiem ODK 9000. Znacie takiego użytkownika? <laughs> Jak nie, to poznacie, a jak znacie, to bardzo dobrze. Żegnajcie.